Witajcie, moi drodzy. Nie będzie więcej żartów na temat tego samochodu. Żarty o Passatach są głupie, wcale nie śmieszne, sprawiają ludziom przykrość, smutek. Niektórzy przez to nie mogą spać po nocach. Wyglądają przez okno i patrzą na swojego Passata. Niektórzy nawet zaczęli traktować swoje Volkswageny jak małe bękarciątka. Jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że jest to absolutny koniec, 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 koniec żartów o Passatach. Żeby tak mieć Passata. Passat to takie dobre auto. Jak bardzo bym chciał mieć Passata. Kiedyś w końcu nazbieram pieniędzy i kupię sobie. Kupię sobie Passata! O, ale zgłodniałem. Przejdę się coś zjeść. Przepraszam bardzo, ale co pan robi?
Idę kupić Passata B4.
Żarty z Passatów zawsze śmieszne. Głupie. Na pewno widzieliście mój film opisujący działanie systemu Start-Stop w Fiacie Cinquecento.
Tutaj, jak widzicie, jest specjalne pokrętełko.
Proszę bardzo, Start-Stop zadziałał, musimy uruchomić silnik. Niektórzy nawet wzięli tę instrukcję na poważnie. Niestety, aby rozwiać wszelkie wątpliwości, to był żart. A Fiat Cinquecento, mimo że jest dosyć zaawansowanym technologicznie samochodem, jest wyposażony w co najwyżej system stop, stop. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć, jak działa prawdziwy system start-stop, oczywiście od spodu, od strony technicznej, proszę bardzo, zapraszam do oglądania. Ciekawostka, jak działa system start-stop. Taki prawdziwy, nie taki z Cinquecento. Tu jest sprzęgło jednokierunkowe. Proszę bardzo. Kręci się wał w prawo. Tak jak pracuje silnik, a koło zębaty stoi w miejscu.
Koło zębate jest na stałe zazębione. Nie widać tego niestety, ale jest na stałe zazębione z rozrusznikiem. A to jest, tutaj jest uszczelniacz, który nam uszczelnia silnik. Jest bardzo dużej średnicy. A tu mamy sprzęgiełko jednokierunkowe, które puszcza nam wał względem wieńca. Tu mamy koło zamachowe, tu mamy wieniec rozrusznika. Możemy sobie kręcić wałem, silnik może sobie pracować. Mimo że rozrusznik jest zazębiony z wieńcem. Natomiast kiedy włączamy rozrusznik, wieniec zaczyna się obracać. Nie wiem, czy dam radę zrobić to palcami, nie dam rady. O, proszę, wieniec tam zaczyna obracać całością. Kiedy silnik zapali, kręci się już niezależnie. I to jest prawdziwy start-stop. To jest element sprzęgła jednokierunkowego. Działa to sobie wszystko cały czas w oleju silnikowym. Jak widać, typowe sprzęgiełko rozrusznika trafiło do środka silnika prosto na wał korbowy. Natomiast rozrusznik jest na stale zazębiony z wieńcem wału korbowego. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że ktoś zapomniał o tym, że mimo że ma system start-stop, powinien wymieniać olej. To są właśnie oznaki zmieniania oleju raz na pół wieku.
Raz w erze.
<laughs> Aż go wykręciło, kurde. Bo tu jakiś żur już się zaczął zbierać. Szuwak ostry. Ale filtron, panie, filtron.
Na spermobilu chodzi.
Tak jest. O, tutaj widać brak pierścienia olejowego. No, jak ładnie ostrość złapał. O.
Ciekawe, ile na jednym oleju zrobione. Może z 50 tysięcy kilometrów. Przecież ten olej to aż poprzyklejał się tutaj do tych tłoków, pozasychał na nich. Korbowody długie, nie?
Jak słomki?
Sadza normalnie na tym tłoku.
Janusz jeszcze by jeździł Passatem.
To w Passacie to dopiero śladowe zużycie.
I po milionie.
A paneweczki? Panewki jak nowe za to. Pierścienie tylko poszły się.
Może wziął pod uwagę, że Toyota jest tak niezawodnym samochodem, że można sobie odpuścić takie duperele jak wymiana oleju i filtrów. Pamiętajcie, nawet mając super niezawodne i niezniszczalne auto, nie zapominajcie wymieniać oleju przynajmniej raz w roku, a jeśli robicie więcej kilometrów, co każde 10 tysięcy. Ale skoro mówimy o olejach, czy widzieliście kiedyś olej, który zawiera w sobie więcej żelaza niż kilogram szpinaku?
To, co będzie leciało z tego otworu, to jest bardzo interesująca treść. Biorąc pod uwagę, jak pracowała ta skrzynia. Z tego oleju można by parę zębatek ułożyć. Ale fluid.
O, to chyba jednak nie przegub.
Mm.
Jeszcze pojeździ.
Założę się, że kierowca nic nie słyszał, póki auto się po prostu nie zatrzymało.
Gdyby kierowca tego auta zwrócił uwagę dużo wcześniej na to, że skrzynia hałasuje, wystarczyłoby wymienić łożyska i skrzynia nadal by śmigała. Tutaj mam dla Was zagadkę. Powiedzcie mi, z jakiego auta jest to skrzynia biegów? Pytanie retoryczne. Lubicie ten dźwięk? Swoją drogą, czy zastanawialiście się, dlaczego ten silnik właśnie tak brzmi? Przecież to zwykły silnik czterocylindrowy, czterosuwowy. Skąd ten dźwięk? Może dlatego, że to bokser? Nic bardziej mylnego. Proszę, oto bokser, który pracuje kompletnie bez wydechu.
W takim razie może to kwestia jakiegoś tłumika? Otóż niestety też nie. Tak się składa, że cały sekret pracy tego silnika jest ukryty w kolektorze wydechowym dochodzącym do turbosprężarki. Jego asymetryczna budowa powoduje, że fale gazów zderzają się ze sobą, tworząc nie cztery fale, tylko dwie spiętrzone fale ciśnienia gazów, które powodują taki właśnie dźwięk. Jak widzieliście na poprzednim wideo, silnik Boxer z zdemontowanym kompletnie wydechem brzmi jak zwykła czterocylindrowa rzędówka. Tym pozytywnym akcentem kończę ten naukowo-przyrodniczo-satyryczny odcineczek. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. Nie zapomnijcie również komentować, subować, łapkować.